Wirtualna przerodziła się Jurek.
Dokładnie. Witamy, Joanna.
No.
O, to nasza wspa...
Tak.
Troszeczkę może w tą stronę będzie tak.
Bliżej już, już.
Tutaj poprawki, proszę Państwa, za chwilę podwójna moc. Sowa jest, znak
Jest,
Sowa jest,
mądrości.
jest, już będzie nas tutaj wspomagała, także popatrz, tak jest, symbolicznie przynajmniej.
grunt to sowa. Swoją mądrością.
No i będziemy dawać radę chyba, co?
Będziemy stawiać karty, a co?
A co Jasia przywiozłaś ze sobą?
Ja mam tutaj sporo kart, siłę anielską na przesłania anielskie i oczywiście moje ulubione taroty, runy, żeby
Oho, ho.
Mm.
pomagać ludziom.
Żeby pomagać. A ja przywiozłem tylko swoje dwie talie.
Tak.
Oczywiście to jest tarot magów, tylko w różnych formatach, proszę uprzejmie, moje malutkie, jak to nazywają, precelki i troszkę większe, <laughs> kieszonkowy format, zużyty, tak jak widzisz, totalnie często używany.
Kieszonkowy format. Tak. Znaczy pracują.
Pracują, dobra kumulacja energii tutaj jest, także...
Tak. A podobno karty, jak mają siedem lat, nabierają właściwej mocy.
No właśnie.
Także też, tak? Też to słyszałeś.
Oj, te to już są starsze, te już mają więcej.
O, no to już mają dużą moc, proszę bardzo.
<laughs> Mają podwójną moc przynajmniej.
Ja pracuję, ja pracuję nad swoimi kartami, któreś na pewno będą miały siedem lat, także
Aha. No to super.
Ale słuchajcie, to dzisiaj w ogóle wielkie wydarzenie, podwójna moc. Taka czarodziejska, Ezoteriusz jest czarodziejem, Joanna jest też czarodziejką, więc dzisiaj będzie się działo.
będziemy czarować.
Żeby nam tylko oświetlenie nie padło.
Będziemy teraz.
<laughs>
A zdarzało się, zdarzało, także dokładnie.
Zaczniemy świecić, jak zaczniemy świecić tutaj mocą, mocą podwójną, to może być różne.
W pożarówkach.
Pożarówka.
Ezo T V, tylko z nami Ezoteriusz i Joanna Wiśniewska.
Tak jest. Podwójna moc.
Pozdrawiam.